Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Porozmawiajmy dzisiaj o samochodzie, którym jeździliśmy obaj. I wiesz, co w tym wszystkim jest najśmieszniejsze? Że jeździliśmy tym samochodem jakiś czas temu, teraz jeździliśmy znowu, a można powiedzieć, że to są dwa różne samochody. Mam na myśli,
Samochód jest ten sam, nazwy są inne.
tak, Volvo EX40, które jakiś czas temu nazywało się XC40. W zasadzie chyba poza tą plakietką to się niewiele zmieniło w tym aucie.
No wiesz co, a ja pamiętam, ja pierwszy raz jak jeździłem tym samochodem, to nazywało się Volvo XC40 P8 Recharge.
Mhm.
Potem jeździłem Volvo XC40 Twin, a teraz ono się nazywa EX40.
Mhm. Tak.
Też pewnie Twin. Albo
I wiesz co? I teraz patrz, nie wiem, jakie są twoje wrażenia, o to zaraz ciebie zapytam, ale ja mam tak. Jak jeździłem tym samochodem, kiedy jeździliśmy nim po raz pierwszy? 2 lata temu czy więcej? Nie, no gdzieś tak 2 lata temu, nie?
no, wcześniej.
Może. I wtedy ten samochód, ja byłem tym samochodem zachwycony. On bardzo mi się podobał. Niestety później pojeździłem EX30, czyli nowszym, mniejszym, bardziej technologicznym, co w moim przypadku...
W jakim bardziej? Tam jest to samo w środku.
Oczywiście, że nie, no co ty gadasz?
No co ty?
Przecież tam jest zupełnie inaczej,
Widzisz, to ja się nie potrafię skupiać na tym, co jest w środku, tylko jak to auto jeździ.
zupełnie inaczej ułożony jest ten cały infotainment. Michał, tam masz zupełnie co innego. I właśnie do tego zmierzam, że o ile te 2 lata temu ten XC40 moim zdaniem był samochodem rewelacyjnym, to teraz bardzo dobrze oddaje to, czym jest dzisiaj, jak zareagował na niego mój syn. No wiesz, on lubi testować razem ze mną samochody elektryczne. I któregoś dnia przyjechałem po niego do szkoły, EX40, żeby była jasność, on wsiada i tak, ojej, czemu to taki mały ekran?
No, widzisz.
Więc to
Faktycznie ten ekran jest trochę mały.
trochę mały. Ja wiem, że w samochodzie ekran nie jest najważniejszy, ale z drugiej strony cały czas powtarzam, że dzisiaj samochody to są te platformy technologiczne, od których no, część użytkowników rzeczywiście wymaga dużo. No ale przejdźmy do twoich wrażeń.
Jakby nic się nie zmieniło. Ten samochód po prostu bardzo dobrze jeździ, bardzo dobrze się prowadzi.
No. A jak go oceniasz? Dobrze, to inaczej zapytam. Tak jak mówiłem, 2 lata temu to było super auto, ale dzisiaj i konkurencja jest większa, oczekiwania są większe i są zupełnie inne samochody z zupełnie inną konsumpcją energii i tak dalej, i tak dalej. Jak oceniasz ten samochód na tle innych, dzisiejszych, bardziej współczesnych aut?
Wiesz co, ten samochód ma jedną taką cechę, która powoduje, że jak to się mówi, mam uśmiech na twarzy.
Mhm, nie wiem, o czym mówisz.
Moc i przyspieszenie jego i to, jak on potrafi jeździć w sensie trakcji.
Mhm.
I to jest wszystko, <laughs> co mam na ten temat do powiedzenia.
No jest niesamowite, ale z drugiej strony...
Bo on dobrze się w nim czuje w tym kontekście. Natomiast faktycznie, i wiesz, no, nie powinienem tego mówić, ale ja nie używałem nigdy aplikacji Volvo, nie miałem nigdy takiej okazji. Ja ten samochód dostałem na moment, potem oddałem go tobie, więc
Michał! Ja nim jeszcze wcześniej chwilę jeździłem, teraz ostatnio.
Jak możesz nie używać aplikacji? No dobrze, no to powiem ci tak, w przypadku, to nie to, że się pastwię, tylko tak jak mówię, no te 2 lata dużo naprawdę zmieniły i uważam, że trzeba oczekiwać od motoryzacji dzisiaj nieco więcej, a tym bardziej od takiej marki, jaką jest Volvo. I
Ty jesteś od aplikacji, ja jestem od jazdy.
o ile w EX30 zrobili świetną apkę, ale to nie zrobili aktualizacji tej, która była, tylko do EX30 jest zupełnie nowa aplikacja.
Mhm. Tylko nową?
Bardzo szybko się parujesz, łączysz z samochodem. No genialna jest, ma wszystko to, co aplikacja dzisiaj powinna posiadać i oferować. Z kolei XC40 czy EX40, przepraszam, żeby była jasność, korzystasz z tej wcześniejszej wersji aplikacji, która jest niesamowicie uboga, bo niewiele w niej jest, poza tym, że widzisz ten samochód, ale tam jest mocno słabo. Co więcej, jeżeli chcesz się sparować z samochodem, to jeszcze jest potrzebny ten drugi kluczyk, tak zwany pomarańczowy, który umożliwi twoją identyfikację. Czyli jeżeli bierzemy samochód z parku prasowego, musimy poprosić kogoś, żeby dał nam ten drugi kluczyk, żeby samochód sparować i tak dalej. I tak dalej. I znowu ta warstwa technologiczna w stosunku do tego, co mamy dzisiaj, to jest przepaść. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, tutaj, jeżeli chcielibyśmy porozmawiać bardziej na tematy związane z elektromobilnością, według mnie ten samochód, jak znowu na konkurencję, na dzisiejsze, na podobne samochody, strasznie dużo zużywa. On mi zużywał w granicach 23 kWh. Wiesz, oczywiście nie jest to mega dużo, ale są samochody, które zużywają 10 kWh, no 10 może nie, no ale sporo poniżej 20. Coś jeszcze mam powiedzieć? Bo w ogóle milczysz.
Nie no, chciałem ci powiedzieć, że wiesz, turbo żyje, turbo żyje, turbo pije, Paweł.
Ja naprawdę przetestowałem to auto.
No 408 koni, czy ponad 400 koni powoduje, że jak wciskasz, to
Ile koni ma Tesla?
Tesla?
Mhm.
400 kilkanaście.
Zużycie średnie na trasie 14-15.
A wyjechałeś Volvo na trasę? Nie, jeździłeś po mieście.
Oczywiście, wyjechałem, bo jak wcześniejszym, nie teraz ostatnio w tych testach, tylko w tych wcześniejszych.
To ile ci na trasie zużywało? Mhm. Mhm.
Zużywało w granicach 18 to było, jak jechałem drogą krajową i z prędkościami w granicach 80-90 km, czyli bardzo wolno. Jak nieco trochę tam przyspieszałem, to bliżej 20 było, tam 19-20.
No ja się mieściłem.
Czyli cały czas, oczywiście ja jeździłem na jesieni nim całkiem niedawno, cały czas to jest duże zużycie, Michał, jak na tego typu samochód. Można oczekiwać nieco mniejszego. W EX30 było sporo, ja nie pamiętam, szkoda, że nie przypomniałem sobie przed nagraniem, ale w EX30 było dużo mniejsze zużycie. Takie właśnie optymalne.
Wiesz, bo EX30 jest kompletnie nowym samochodem, projektowanym od podstaw jako samochód elektryczny, a XC40, czyli EX40 jest samochodem, który występuje również w wersji kiedyś dieslowskiej, potem hybrydowej, czy i hybrydowej, i benzynowej, i elektrycznej.
Oczywiście, że tak. Mhm. Tak. Tak. I dlatego właśnie chciałem teraz dzisiaj o tym porozmawiać, bo też zastanawiam się, dla kogo jest ten samochód, bo dzisiaj wybrałbym ja EX30 z całą całym sobą, tylko że to jest trochę mniejszy samochód. EX40 jest samochodem no jednak większym. Co byś wybrał? Jeździłeś też tym i tym jeździłeś.
EX30. Zdecydowanie. Dlatego, że jest samochodem nowszym. I trochę idę na to, że wierzę ci, że aplikacja jest lepsza.
Mhm.
Natomiast mówię, XC40, jeżeli ktoś nie chce się wyróżniać, chce mieć samochód, który wygląda bardzo podobnie do tego, jak wygląda auto spalinowe i w środku jest identyczny jak auto spalinowe, niemalże funkcjonalności są takie same, a przy okazji dostaje potwornie szybkie auto, to jest samochód dla niego.
Mhm.
Natomiast kiedyś, wiesz co, dalej mi ten samochód się podoba, dalej doceniam ten napęd.
Mhm. Znaczy mnie też się podoba, bo wiesz co, on jest taki niesamowicie niepozorny. To znaczy, wiesz, jeżeli masz tę moc, którą my mieliśmy i sobie no jesteś w stanie, no nie chciałbym powiedzieć, żeby tu się ścigać z innymi, ale dysponujesz taką mocą w tak niepozornym samochodzie, że naprawdę nie jeden potrafi się zaskoczyć.
Natomiast ja z niecierpliwością czekam na test EX90.
No dobrze, ale uciekasz do zupełnie innego samochodu, znowu nowego, dużego. Jeszcze zostańmy na moment przy EX40. Ceny zaczynają się od 200, tam chyba 30 tysięcy z hakiem, brutto. Jak oceniasz? Drogo, niedrogo?
No wiesz, teraz
Twoim zdaniem? Znowu odnieś to do tego, co mamy, wiesz, na rynku.
na rynku, no, dla fanów Volvo to jest cena akceptowalna, tak uważam, że to jest cena, która jest do przełknięcia, no bo teraz tyle samochody kosztują, natomiast na tle konkurencji nie porównujmy go może do Tesli, bo to nie jest jeden do jednego ten sam segment, czyli ani Model Y, ani Model 3 nie pasuje do EX, ciężko mi się przyzwyczaić, EX40.
Mhm. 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 40.
Natomiast do takich średnich crossoverów, no cena w rynku, przypomnijmy, że przy tej wersji czteronapędowej bardzo mocnej, powyżej 400 koni, dobijamy już do 300 tysięcy w wersjach limitowanych, choćby jak Black Edition.
Mhm.
No ale dalej masz tam ponad 400 koni, permanentny napęd na cztery koła i wszystkie systemy bezpieczeństwa, z których Volvo słynie. Ale nie zmienia to faktu, że EX40 jest samochodem, który już kilka lat ma.
Tak, nie jest nowym, w sensie kupiłeś nowy, ale to nie jest nowy model, mimo zmiany nazwy, chciałem powiedzieć rebrandingu, <laughs> jeżeli tak można by było to określić, ale wiesz co, miałem też taką no niezbyt fajną sytuację z tym samochodem związaną, znaczy niezbyt fajną, no taką, chodziło mi o to, że wiesz co, tam kilka razy zawiesił mi się infotainment i o ile, jeżeli w samochodzie, chociażby takim jak to Volvo, ale też wielu innych współczesnych samochodów, wszystkim sterujesz z pozycji
Jest na rynku. Dotykowego wyświetlacza, to robi się problem.
centralnego, tak, ekranu i tam masz wszystko, a on się aktualizował bardzo długo i cały czas była inicjalizacja systemu, inicjalizacja systemu, inicjalizacja systemu. Długo to trwało. To naprawdę myślę, że w granicach kilkudziesięciu minut łącznie, to nagle jeździsz samochodem, który wiesz, jest sprawny mechanicznie, Co jest super. Dobrze, że przynajmniej wiesz, że cały czas jeździ.
Ale ciężko ci z nim pogadać w kontekście wysterować,
Moc masz dostępną. Tam pogadać. Tam, ja już nie mówię, wiesz, o muzyce, nie mówię o radiu, nie mówię o dźwiękach, ale tam wiesz, jeżeli nawet chociażby o to tam nic nie działało, tam ci wszystko wisi.
ale choćby włączenie rekuperacji. Ale wróciło do normy.
Oczywiście, że wróciło i bardzo dobrze, po jakimś czasie, tylko że być może ten czas może się okazać kluczowy. Być może to była chwilowa jego niepoczytalność, <laughs> nie mam zielonego pojęcia, ale jednak coś takiego się zdarzyło. Wiesz, i to też bije, tak jak ja mówię, ja jestem cały czas zwolennikiem tych bardzo technologicznych samochodów. No ale jeżeli taka sytuacja w tym technologicznym samochodzie się zdarzy, w takim czy w innym, to kurczę, zaczęło do mnie jednak docierać, że czasami możemy być w przysłowiowej dupie.
Jak to w życiu teraz bez systemów teleinformatycznych. Wracając jeszcze do tego samochodu i mojej subiektywnej opinii, mnie to auto się szalenie podoba, zwłaszcza w tej najmocniejszej wersji.
Mhm.
Jeździłem też kiedyś wersją przednionapędową, już jej nie ma. Ośka jedna to jest tylko napęd na tył teraz i całe szczęście. I jakbym miał porównać ten samochód do jakiegoś konkurenta, i to porównanie też będzie kompletnie nieadekwatne, ale mam bardzo podobne odczucia, jeśli chodzi o trakcję i przyspieszenie.
Mhm.
To jest Jaguar I-Pace, który również infotainment ma bardzo ubogi. To są dwa samochody elektryczne, którymi mi się jeździ bardzo dobrze, bardzo przyjemnie i mam dużą przyjemność z prowadzenia tych aut.
Byłem przekonany, że powiesz o ID3. Nie wiem czemu, ale jakoś ja już jestem zafiksowany na te twoje Volkswageny.
No zobaczymy, jak się będzie sprawował Cupra Tavascan VZ, bo też bym chciał z nim pojeździć w teście. Tam jest już trochę więcej mocy i są łopatki, ale tam nie ma 400 koni, tak jak jest w jednym czy w drugim samochodzie. Także dla mnie... Ale w ogóle tak wiesz, patrząc na samochody elektryczne, którymi jeździliśmy, to to jest jeden z najlepszych samochodów konwertowanych, czyli taki, który występuje w jednej i drugiej wersji. I naprawdę, jeszcze raz podkreślę, motoryzacyjnie to jest cacko.
Jeżeli mówimy o...
Chociaż to w tym mi trochę przeszkadzało, utwardziłem sobie wspomaganie kierownicy, chciałbym jeszcze twardziej.
A miałeś taką sytuację, że on tak jakby dopiero zaczynał się rozpędzić, czyli mimo że ma potworną moc, daje, wiesz, próbujesz z niego wyciągać maksa, jeżeli mówimy o przyspieszeniu i on tak, wiesz, wyrywa, nagle jakby tak na chwilkę się zatrzymuje i potem dopiero osiąga tą moc.
Tak, bo on szuka trakcji, wiesz? On tam łapie gdzieś tam, traci przyczepność, bo jednak te ponad 400 koni robią swoje. I jak już złapie na cztery buty przyczepność, to już wtedy strzela jak z procy.
Powiedziałem o tym, bo widzisz, mechaniczny jezdnie, to tak jak mówię, to jest super samochód. Mi tam brakuje tych nowoczesnych technologii, tylko ja cały czas zastanawiam się nad tym, jak wiele jest osób takich jak ja, które rzeczywiście bardzo mocno zwraca uwagę na tę warstwę technologiczną, a ilu jest takich kierowców, którzy jednak w ogóle tego nie potrzebują. Ten samochód ma przede wszystkim jeździć, a nie być gadżetem.
Nie, no oczywiście w samochodzie elektrycznym ta warstwa komunikacji z samochodem w postaci aplikacji musi być, bo to nam ułatwia życie i jest bardzo często wykorzystywana przez kierowców.
Mhm.
Niemniej jednak ta wersja motoryzacyjna też jest bardzo istotna.
Cześć Michał.
Cześć Paweł.